Witajcie widzowie. Kolejna sobota z ładną pogodą. Z kanałem Na Spokojnie. Dziś a, wjeżdżamy właśnie do miejscowości Bogaczewo pod Morągiem i chcemy przejechać e, czerwony szlak rowerowy dookoła jeziora, na, e, jeziora Narie. czterdzieści kilka kilometrów spacerowym tempem. Zobaczymy, co kolejna przygoda dziś nam przyniesie. Zaraz za miejscowością Bogaczewo rozpoczyna się na szlaku Tareczka. Karolina ciśnie. Kurde, jaką ona ma formę. Troszeczkę lasu. Dzień dobry pani. <laughs> Haha, jednak. Dużo piachu, jednym słowem. Ale fajny trening. Pierwsze kilometry za nami. Jakieś osiem. I jedziemy dalej. Trzynasty kilometr. Szuterki już się skończyły. A teraz możemy sobie, jak gdyby tutaj dziur nie było, to by było super. Kierujemy się na miejscowość Boguchwały. Cały czas czerwonym szlakiem wokół jeziora Narie. Swoją drogą uwielbiam szlaki rowerowe, które prowadzą wokół jeziora, gdzie nie ma, przynajmniej jak do tej pory, ani jednego widoku na jezioro. Ale jedziemy dalej. Na pewno nad jeziorko dotrzemy. Gdzieś tam na szlaku trafiliśmy na pałacyk w Ponarach. Tak on się dzisiaj niestety przedstawia. Krótka przerwa. Jedziemy dalej. Dzięki uprzejmości pana, który opiekuje się pałacem, mogliśmy, czy możemy wejść do środka i zobaczyć, jak wygląda pałac z bliska.
A kiedyś to musiało być pięknie. Ale dzisiaj... Nie wiem, co nas czeka, ale wchodzimy do środka. Ale chłód. Relacja live. Wow! Zobaczcie. Czemu to jest ruiną? Na górę chyba nie, nie, nie można wchodzić, to nie będziemy ryzykować. Nie wiem, jaka jest wytrzymałość tych schodów. A jednak weszliśmy po schodach. Słuchajcie, można poczuć się jak w siedemnastowiecznym pałacu. Tu to się dopiero imprezy musiały odbywać. Miejscowość Boguchwały, Bućki. Na łące. Maki. Spójrzcie na to. Karola w swoim świecie, w swoim żywiole. Pięknie tu. Mamy jezioro. Pierwszy widok na trasie, a jesteśmy na dwudziestym czwartym, dobrze mówię? dwudziestym trzecim kilometrze.
Dobre i to. Zaraz będziemy organizowali obiadek. Ale to za moment. Takie traski uwielbiam. Jesteśmy nieopodal Kretowin. W lesie. Dojeżdżamy w końcu nad jezioro. Zaraz wam je pokażemy. Chyba. Troszkę chmurek przyszło, ale nie zapowiada się na deszcz. Za drzewami jeziorko Narie prześwituje. Zaraz powinniśmy gdzieś znaleźć miejsce na mały piknik. Byliśmy na kąpielisku Kretowiny, ale ze względu na ilość ludzi postanowiliśmy pojechać dalej. Nawet tam nie filmowałem, bo szukamy miejsca, gdzie turystów kąpiących się w jeziorze będzie znacznie mniej. Przejeżdżamy przez miejscowość Kretowiny. Znana pewnie. Chociaż ja to jestem chyba bodajże pierwszy raz. Teren prywatny. Wszędzie tereny prywatne, no. A jak jest jedna plaża, to jest tak zatłoczona, że masakra. I weź tu obiad przygotuj. Obiad w podróży. Jak znalazł. Miejscóweczka przed samą miejscowością Kretowiny. Tylko czemu tyle tu aut jeździ? Już po obiadku. Taką oto szutrówką, tareczką wjeżdżamy do Bogaczewa. Kojarzę, że my chyba dzisiaj byliśmy tu już, a więc pętelka zrobiona. Za dużo tym razem nie nagrywałem. To mały dostęp do jeziora. Spodziewaliśmy się troszkę większego. No ale cóż, a, trochę niedosyt mamy, bo trasa fajna, ale krótka. Jak sobie zaplanowaliśmy jeszcze dojazd do Bogaczewa, czyli zrobienie pętli, a później powrót do Morąga na pociąg. Najważniejsze, że nie padało, że była fajna pogoda i jak zawsze doborowe towarzystwo.
Chyba czas na kawę. Czy w Bogaczewie można się napić kawy? Oto jest pytanie, na które poszukamy odpowiedzi. Fajnie, szczególnie na takich trasach właśnie typowo bocznych, szutrowych. Chciałem powiedzieć, że prawie nic nie jeździ, a kurczę, ale jeździ. No ale to jest luksus. Takie wolne spędzanie czasu, jak dla mnie bajka. Dobra, Tarka, zjeżdżam, zjeżdżam. Zaraz będziemy w Bogaczewie gdzieś tam. Chyba na kawie. Bogaczewo. Jesteśmy przy plaży Resort, tak to się chyba nazywa. Ładnie tu. No tu jest o wiele ładniej niż w tych Kretowinach. Tam było za dużo ludzi.
sto złotych zapłaciłem, żeby mi naprawił te przerzutki. Zjebie. Kurwa. No sto złotych zapłaciłem, żeby mi przerzutki naprawił.
Przepraszamy za polszczyznę łacińską. To nie my. Ludzi nie będę pokazywał.
Sawery ostatnio zepsuł mi to.
Powoli kończymy dzisiejszy nasz szlak rowerowy. E, szlak dookoła jeziora Narie. Wyruszyliśmy z Morąga na Bogaczewo i potem najpierw w kierunku północnym, następnie eee, nie, ona znowu mnie wyprzedza, naprawdę, ja tego specjalnie nie robię. No tak, się zagadałem. Zamiast jechać ścieżką, to jadę chodnikiem. Mamy na liczniku czterdzieści pięć kilometrów, ale to od nas gdzieś tam z domu. Szlak można spokojnie polecić całym rodzinom. Łatwy, bardzo łatwy. Trochę tam szuterku po drodze. Mogłoby być troszeczkę więcej dostępu do samego jeziora, ale cóż.
Nie wszystko da się zrobić. Obiadek po drodze zjedzony. Kawka w Bogaczewie wypita. Że powoli zmieżdża, zmierzamy, zjeżdżamy na Morąg. Właściwie już jesteśmy w mieście. Za pół godziny mamy pociąg. No, trochę nawet więcej niż pół godziny. Także kolejny dzień udany, kolejna trasa udana. Myślę, że godna polecenia. I co? Kanał na spokojnie. Dziękuję, że zostaliście do końca filmu. I do następnych spotkań. Na szczęście już niedługo wakacje, więc okazji do kręcenia na rowerze będzie znacznie więcej. I wycieczek również będzie więcej. Dobra, wjeżdżamy do miasta. Żegnamy się, pozdrawiamy. Do następnego.